Cześć, ja mam na imię Kinga, a Wy trafiliście na kanał Keto Travelers. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam hotel, w którym zatrzymałyśmy się w Grecji. Jest to hotel, nazywa się Amada Colossos. Mieści się w Faliraki. <laughs> Nie wiem, jak się to wymawia.
Faliriaki.
Tu Wam wkleję na mapie, gdzie się mieści. I dzisiaj Wam pokażemy trochę nasz pokój, trochę hotelu, baseny, plażę i tak dalej. Zapraszam do oglądania. Po wejściu do pokoju, jak to standardowo bywa w większości pokoi hotelowych, mamy miejsce na kartę, gdzie wkładamy. Dzięki temu mamy prąd w pokoju. Są też przyciski do pokazywania, czy jesteśmy, czy nam nie przeszkadzać, czy przeszkadzać, nie ma zawieszek.
Nie przeszkadzać. A tutaj, żeby sprzątnąć pokój.
Tak. Do tego macie przyciski oczywiście na światło pod spodem. Jest ich dużo i my przez tydzień ich nie rozkminiłyśmy <laughs> tak naprawdę. Odpalamy je na pałę. I tyle. Po lewej stronie macie łazienkę. Łazienka nie jest duża, ale dla dwóch osób jest wystarczająca. Jest dosyć taka, powiedziałabym, otwarta, ponieważ tutaj po lewej stronie macie toaletę. Malutka toaleta. Jak widzicie, kibelek tylko. I na wprost macie kabinę prysznicową. Kabina prysznicowa jest duża, jest podwójna, z deszczownicą i z odpływem takim, jaki ja lubię.
Hotel jest dosyć świeży z tego, co widać.
Tak, nie ma pleśni.
Nie, wszystko ładnie wykafelkowane, nie ma jakichś tam niedoróbek. Generalnie całkiem fajnie, ładnie to jest zrobione.
Tak jest. No i całe centrum dowodzenia łazienkowego, czyli mamy umywalkę, mamy standardowe kosmetyki jak szampon, jak odżywka, żel pod prysznic.
No tutaj mamy dużo greckich takich na bazie oliwy z oliwy.
Tak, Standardowe. Do tego mamy oczywiście ręczniczki na twarz po jednym i po jednym ręczniku kąpielowym.
A czego brakuje, to chyba ręcznika takiego, jak wychodzicie spod prysznica, taki grubszy ręcznik na nogi, żeby nie wychodzić bosymi stopami.
Jest... Tak, ponieważ jak otwieracie, no to normalne jest, że tutaj mamy długo wodę, mamy też suszarkę, z której my osobiście nie korzystamy, ale jest, jakby ktoś się pytał. A następnie przechodzimy do pokoju. Pokój nie jest zbyt wielki, ale łóżko jest super king rozmiar.
Trochę naszego bałaganu Wam tutaj pokażemy. O!
O, na tych wakacjach nie mamy takiego bałaganu, ponieważ nawet wypakowałam wszystko do szafy. Ponieważ nie sprzątnęłam tego do filmu, tylko ogólnie miałyśmy tak czysto. Dzisiaj jest ostatni dzień naszych wakacji, to znaczy jutro wylatujemy do Anglii, więc liczymy jako ostatni dzień naszych wakacji, więc możemy Wam więcej opowiedzieć o tym hotelu.
Szybciej, szybciej, bo głodna jestem, na lunch idziemy. <laughs> Dawaj, dawaj.
Tak, mamy jeszcze trochę czasu. Do tego mamy dwie szafy. Nie będę tej szafy nie będę otwierać, ponieważ <laughs> tam są nasze brudne ciuchy, nie będę ich otwierać.
Otwórz! A, dobra, gacie ich nie interesują.
Otworzymy drugą szafę.
Dobra, szafy są bardzo podobne. Każda z szaf.
Do tego mamy szafki nocne. Duży minus tego hotelu. Duży minus tego hotelu, nie ma USB.
Tak, oczywiście w Grecji macie tutaj wtyczki, tak jak w Polsce. A wiadomo, telefon, lampka nocna, ale nie ma USB. To jest bardzo, bardzo słabe, nie? W tych czasach.
Tak, mamy, tak jak o łóżku już wspomniałam, więc to jest takie centrum naszego pokoju. Do tego mamy telewizor. My nie wiemy, co jest w telewizorze, bo go nie oglądamy.
Nie, nie oglądamy.
Używałyśmy go, mają taki system rezerwacji kolacji, lunchy, ponieważ trochę zmieniły się zasady przez COVID i tak dalej, więc mają system rezerwacji, możecie zainstalować sobie aplikację w telefonie i wtedy rezerwujecie codziennie. My jemy tylko lunch i kolację.
Ale ta rezerwacja...
Śniadanie nie trzeba rezerwować.
Nie, ale ta rezerwacja to służy do jakby poinformowania ich, ile będzie osób na daną godzinę, nie?
Ile osób będzie?
I są w slotach co pół godziny.
No, następnie przechodzimy, mamy taki po prostu stoliczek, dodatkowe kontakty. Jest czajnik, niestety nie ma ekspresu do kawy, jest czajnik, jest jakaś kawa i herbatki.
No, sprawdzi się, jak lubicie pić kawę w plastikowych kubkach, nie?
Tak, i minus są plastikowe kubki, nie ma filiżanek. Do tego mamy lodówkę, która nam do niczego nie służy, ponieważ pierwszego dnia miałyśmy tu tylko butelkę wody i nie ma nic, mimo że jest to all inclusive. Jeżeli chcecie coś dodatkowego, musicie sobie pojechać, pójść na dół do Musicie pójść na dół do baru.
Mhm.
I tyle. Nic nie ma. Woda jest codziennie dostarczana nowa. Jest to litr wody na dwie osoby, słuchajcie. To jest po prostu śmiechu warte.
No.
No ale powiedzmy, że da radę się przyzwyczaić.
O, szafa ma podświetlenie, jak otwieracie.
Tak wygląda szafa. To mogę Wam pokazać, ponieważ są nasze ciuchy. Macie safe też w szafie. Tamta poprzednia wyglądała dokładnie tak samo w środku. No i to w sumie wszystko, jeśli chodzi o pokój. Wyjdziemy jeszcze tylko na balkon, tam będzie dosyć głośno. Pokój jest bardzo dobrze wyciszony, więc na zewnątrz będzie trochę głośno. Na balkonie mamy standardowo, my mamy pokój z widokiem na góry. I mamy standardowo dwa krzesełka, stolik i widok na góry.
Czekaj, zrobić widok na góry.
I po prawej stronie widzicie aquapark, który przynależy do hotelu, nie jest płatny, czynny od 10 do 17, możecie z niego korzystać. Pokażę Wam go jeszcze z dołu, jak się wyrobię.
Ogólnie hol hotelowy wygląda tak. Tu mamy windy, są 3 i jesteśmy na 8. piętrze. Tam na dole jest lobby.
Jesteśmy w windzie. Windy dosyć nowoczesne, z wyświetlaczem w lustrze, ale nie ma nic tam ciekawego. Hotel ma 9 pięter, my mieszkamy na 8.
Tu mamy lobby. Nie ma miejsc. A, są miejsca do siedzenia. Nawet nie wiedziałam. A tu można wypożyczyć samochód. Wypożyczałyśmy z tego, zapłaciłyśmy 49 funtów za jeden dzień z pełnym ubezpieczeniem. Tutaj mamy bar, gdzie pijemy kawę sobie po śniadaniu. Właśnie Beata idzie po nią. Znaczy po śniadaniu, po lunchu bardziej. Jest z takim tarasem. Zaraz Wam pokażę baseny z góry. Duży minus tego hotelu jest taki, że jeżeli tak jak my nie jesteście rannymi ptaszkami, to nie ma szans, żebyście znaleźli sobie leżak. Ponieważ jak wynajmowałyśmy samochód, byłyśmy o 8:30 na śniadaniu i wyszłam, żeby zobaczyć specjalnie i już leżaki były pozajmowane, jakieś tam pojedyncze tylko były wolne. No my nie jesteśmy rannymi ptaszkami, więc wychodzimy na plażę. Tam w oddali macie plażę. Właśnie. Zaraz Wam ją pokażemy. A baseny wyglądają tak. Tam jest część dla dorosłych tylko. Dzieci nie mają wstępu. Jest bar. I tu jest, ta część jest dla wszystkich. Są jeszcze pokoje z własnym dostępem do basenu.
Tak to wygląda. Tu macie bezpośrednie wejście z pokoju na basen. Jedyny minus tego jest taki, że po południu jest tu cień. Ale jeżeli Wam to nie przeszkadza, to czemu nie? Mamy wejście do parku wodnego, jak widzicie, jest czynny od 11 do 17. Tam macie zjeżdżalnię. Jest też basen, który ma 90 cm. Tu jest dla dzieci, dla maluchów. I tu są zjeżdżalnie, jest ich kilka. Tam jest plac zabaw dla dzieci. Plaża, jak widzicie, nie jest zbyt urokliwa. Jest dużo kamieni, więc butki robią robotę. Można chodzić, ale bez tych butów nie polecam tej plaży, ponieważ jest bardzo dużo kamieni i bardzo dużo takich małych kamyczków, dużych kamieni. Jest tu też takie molo betonowe. Do snurkowania jest bardzo fajna, bardzo fajne rybki. Woda jest przejrzysta, jak możecie tutaj zobaczyć. Wam pokażę. Wszystko widać w wodzie, więc woda jest czyściutka. I leżaki wyglądają. Tam jest bar, w którym można sobie zamówić jakąś herbatę, kawę, alkohol czy inne słodkie napoje. To tak wygląda cały hotel od strony morza, czyli jak widzicie, macie 20 metrów do morza. I leżaczki nad morzem są takie. Patrzcie, to jest bardzo rzadki widok. Beata na słońcu. O, powiedziała, że się opala. Pierwszy raz ostatniego dnia. A tak wyglądają baseny wieczorem. Są podświetlone. Niestety nie wolno się kąpać, jak to w hotelach. Do 18 i wypad do pokoju.
Nie, do baru.
<laughs>
Na kolację i do baru.
A tak wygląda restauracja, gdzie jecie lunche, obiady,
Lunche i kolację.
lunche i kolacje i śniadania też. Dzisiaj kończymy naszą grecką przygodę. Hotel Wam pokazałyśmy. Hotel jak hotel. Całkiem sympatyczny, bym powiedziała, jeśli chodzi o warunki, których się spodziewałyśmy. Dużo się naczytałyśmy o greckich warunkach, hotelach i gwiazdkach. I myślę, że te 5 gwiazdek to jest taki europejski 5 gwiazdek.
No, tak, myślę, że jest okej, że generalnie
Może ze względu na to, że jest to chyba dosyć świeży hotel. Nie wiem, kiedy został wybudowany, ale no spoko. Obsługa też okej, więc nie ma tutaj za bardzo na co narzekać.
Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybera, dzwoneczek i co tam jeszcze chcecie, to zostawcie. Dajcie komentarz, czy byliście w Grecji na wakacjach, jakie były warunki, czy byliście usatysfakcjonowani waszymi wakacjami. My w sumie chyba jesteśmy, nie chce nam się wracać, więc to jest dobry znak.
No chyba po raz pierwszy nie chce mi się wracać, bo ja zwykle tęsknię za naszym domem, więc jakoś tak po raz pierwszy nie bardzo mi się chce wracać do pandemii.
Przepraszam, że się tak odwracam, ale czekamy na transport.
Nie chce mi się wracać do domu ze względu na pandemiczną atmosferę tam panującą. A tutaj na wyspie, na Rodos jest tak po prostu lajtowo, nie? I w zasadzie gdyby nie pewne ograniczenia, jak tam w windzie te dwie osoby, czy może większe odstępy w kolejkach i obsługa chodząca w maskach, nie poznalibyście, że otacza was histeria pandemii, także szkoda mi trochę opuszczać tego miejsca właśnie ze względu na to i nie cieszy mnie powrót do rzeczywistości. Także może nie jesteśmy takie zbyt promienne w końcówce tego filmu.
<laughs> Bo nie chce nam się wracać.
O.
I jesteśmy niewyspane, bo musiałyśmy wcześniej wstać.
Także co, no ja też serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam dużo zdrowia, wszystkiego dobrego. No i mam nadzieję też, że odcinek Wam się podobał. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się.
Trzymajcie się.